Cześć, dzisiaj u mnie test i prezentacja wiertarko-wkrętarki z silnikiem bezszczotkowym marki Dedra na system akumulatorów sas plus all. Model wkrętarki to DED 7142. Maksymalny moment obrotowy wkrętarki to 50 Nm. Wkrętarka jest na akumulatory 18V. Uchwyt zaciskowy o maksymalnym rozstawie 13 mm. Wkrętarka jest dwubiegowa, na pierwszym biegu od 0 do 500 obrotów na minutę, na drugim biegu od 0 do 1800 obrotów na minutę. Urządzenie posiada również tryb wiercenia z udarem, na pierwszym biegu od 0 do 9000 uderzeń na minutę, na drugim od 0 do 32 400 uderzeń na minutę. Jest to parametr, jak chodzi o udar mechaniczny, bardzo dobry. Maksymalny otwór w drewnie, jaki możemy wykonywać, to 32 mm, a w metalu 13. Jest to wersja samobody, bez akumulatora i bez ładowarki, czyli jest tańsza niż jakby była w zestawie. 2 lata gwarancji na urządzenie. Będę ją testował z akumulatorem 4 Ah. Instrukcja obsługi, sama wkrętarka. Dodatkowo w zestawie uchwyt na pasek do wkrętarki. Samo body wkrętarki waży 1331 gramów. Z akumulatorem 4 Ah to 1992 gramy. Siłę wkręcania możemy regulować 19-stopniowym przełącznikiem. 20 tryb to wiercenie i wiercenie z udarem. Tutaj mamy diodę podświetlającą, która nie gaśnie od razu po puszczeniu spustu. Od góry przełącznik biegów. Wkrętarka, jak i zakrętarka ma pasek na rękę. Chroni to wkrętarkę przed upadkiem na ziemię. Klips na pasek możemy zamontować z lewej lub z prawej strony wkrętarki.
Wiertarko-wkrętarki z silnikiem bezszczotkowym są naprawdę bardzo wydajnymi urządzeniami. Tutaj po tym teście nie zniknęła mi ani jedna kreska baterii. Maksymalny moment obrotowy 50 Nm, także to było widać, no te wkrętarki z silnikiem bezszczotkowym, które jeszcze posiadają taką moc, bez problemu radzą sobie nawet z tak dużymi wkrętami ciesielskimi, z wykonywaniem bardzo dużych otworów w drewnie, czy jeżeli posiadają udar w wierceniu, z udarem. Do cięższych materiałów, takich jak bloczki betonowe i tego typu sprawy, bardziej bym polecał młotowiertarki wszelkiego typu. Natomiast jak chodzi o materiały takie miękkie jak cegła czy i podobne, moim zdaniem udar mechaniczny jak najbardziej będzie wystarczał. Ja używam wiertarko-wkrętarki z akumulatorem 4 Ah. Tą wkrętarkę do testów przysłała mi firma Dedra. Po testach te wszystkie elektronarzędzia, które testuję od nich, mam oddać. Dlatego mam baterię tylko 4 Ah. Mimo wszystko wkrętarka nie jest duża, myślę, że jest dosyć poręczna, a z mniejszym akumulatorem myślę, żeby była jeszcze mniejsza, jeszcze bardziej poręczna. Jak chodzi o tą wiertarko-wkrętarkę, moja opinia jest jak najbardziej na plus po tych testach, które wykonałem. Ja Wam dziękuję za oglądanie, piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie i do następnego filmu, hej!